Cześć wszystkim, witam was w pierwszym odcinku kolejnej serii z The Forest. W tamtej serii graliśmy tak w ubogą wersję tej gry. Wiecie, tamta seria była tuż po premierze, ta gra jeszcze nie była do końca dopracowana. Teraz gramy w full wersję i odpowiemy na najważniejsze pytanie, czy jest lepiej. Let's go! No to tutaj standardowo D D D D, musimy odnaleźć Virginię i ogółem całą familię Pawtonów. Zobaczymy, czy nam się to może udać. No i kończymy. Let's go. Niech nas coś zestrzeli.
Now, who invited you here?
No i co? Nasza historia helikopterowa skończyła się dokładnie tak samo. Plusem jest to, że ten ziomek, który nas lekko znieczulił rewolwerem, teraz coś mówi. I to jest, to jest spoko. Tutaj już jest od razu zmiana na plus. Gramy na trybie trudnym. Oczywiście nie hardcore, bo ha- hardcore by był troszeczkę bardziej hardkorowy, nie wiem. Umarlibyśmy, zgaduję, w trzecim odcinku i koniec serii, dziękuję, nara. <laughs> A tak, myślę, że będzie trudniej, ale myślę, że przez to będzie ciekawiej, bo no, ja znam tą grę. No i poziom trudny może być takim dość wyzwaniem. No, mieliśmy lekką przerwę. W tej przerwie głównie grałem sobie w Green Hell. Czyli wiecie, w grę, w którą graliśmy, a raczej próbowałem grać na pewnym lajcie. I naprawdę Green Hell petarda, jeżeli potrafisz w to grać. Niestety, jeżeli chodzi o poziom trudności, jest on w Green Hell dość wysoki, przez co może być dość odstręczająca na pierwszych etapach gry, ale później, jak już ogarniesz bazę, wiesz co jest pięć, jest zarąbista, ale na początku wszystko cię próbuje zeżreć.
A, bardzo dobre.
Ale po co ja w ogóle o tym mówię? Ponieważ zagrywałem się zarówno w Green Hell, jak i w The Foresta, wiecie, w tego klasycznego. I tam nie było tego jegomościa, który tak nam ułatwia grę, tak, no jak się zawstydził, no kurde. <laughs> Tak, on tak strasznie usympatycznia tą grę. Co prawda głównie jest naszym, no nie bójmy się tego słowa, parobkiem. No i to jest genialne, bo zwalnia nas z takich rzeczy mm, mechanicznych, że tak można powiedzieć. Żeby na przykład zrobić chatę, muszę ściąć, nie wiem, dziesięć drzew i to cały czas jest ścinanie, wożenie, budowanie. Ścinanie, wożenie, budowanie. A tutaj mamy sobie takiego Kelvina, co nie?
Co tam? Poza tym Sons of the Forest ma bardzo rozbudowane mechaniki, które też kocham całym sercem. Jest on zajebisty. Kolejnym fajnym smaczkiem w Sons of the Forest jest to, że on jest kurde ostro dopracowany. Mapa jest duża i kurczę, jest zajebiście. Dobra, z pierwszych rzeczy, które zauważyłem, to to, że po pierwsze mam mało życia, a po drugie, ja tu widzę dym. I to jest spoko, bo pamiętam, że tam jest wioska, tam, tam nie wiem, ale tam na pewno jest, tam były te dziwne mutanty, tak znaczy, znaczy no wódz wioski mutant, nie wiem, miał taki dość mocno rozwalony ryj. Nie wiem, może to przez tę mutację. Tutel, siemanko. Nie bierz tego do siebie, ale... O! Co ja zrobiłem? Czy ja cię właśnie pozbawiłem potomstwa? O kurde, ty nosisz jaja, a to przepraszam, ale no, no, no sorry, wie, wiesz jak jest. Kolejne fajne udogodnienie. Co tam tutaj? Wezmę z ciebie mięsko, spoko. Nie bierz tego do siebie, wiesz. No. Pamiętam, że w pierwszych etapach gry też one były, a raczej były mm, żółwie, które się z nich wykluwały. Ale czy można było jeść? Chyba nie. No come on, mieszkałem dokładnie w tych okolicach i myślę, że to jest dobra lokalizacja na pierwsze etapy gry. No i jajeczek nie było, sorry. Na sto... <gasps> Ale tak szybko? Z tego co kojarzę, to najwięcej zawirowań jest właśnie w fabule. Bo tutaj, o, o, tak nie wiem, z trzy metry ode mnie, Tymek już w Sons of the Forest nawalał i troszeczkę rzeczy niestety mi zaspoilerował, za co no, musicie winić go. <laughs> Ale mam nadzieję, że to nasza piękna przygoda będzie iście genialna. Co nie, Kelvin? Będzie wszystko w porządku. Wiecie co? Mm, tak zacząłem ścinać to drzewo, bo pomyślałem sobie, że już od razu wybudujemy sobie tu jakieś lokum, ale musimy chyba ruszyć w teren, ponieważ jesteśmy na trybie gry trudnym, a to znaczy, że na przykład jakbyśmy pili taką wodę, chociaż słonej wody akurat nie, ale tam na przykład jest taka normalna woda, no to będzie nas to biło i to nie jest fajne, szczególnie jak, szczególnie jak chcemy przetrwać. Ty, dodali pełno takich strachów na wróble, ale tu, tu nie ma wróbli. <gasps> Co to, nowy krzaczek? Dobra, tutaj trzeba uważać, bo tam jest dymek, tutaj może być gdzieś wioska. I czego szukamy? Szukamy obozowiska, jakiegokolwiek. Znaczy jakiegokolwiek, takiego z garnczkiem, ponieważ jak będziemy mieć garnczek, będziemy mogli stąd brać wodę. To jest chyba najbliższa lokalizacja tamtej lokalizacji, jeżeli chodzi o wodę. Jak będziemy mieć wodę w garnku, to będziemy mogli ją utuszyć, przez co będziemy mieć czystą wodę. O, tu jest jakaś ścieżka, spoko, spoko. Ścieżki najczęściej prowadzą nas do cieka... Kolejne strachy na wróble. Z tego co kojarzę, tutaj są ci jacyś śmieszni kultyści, tak? A i owszem, jak najbardziej. Co ciekawe, wszędzie to jest ten sam ziomeczek. Tutaj jest ziomeczek w okularach, tutaj tak samo, tutaj jest jakiś chyba z wąsem. Nie no.
Chyba że to wszystko są klony, bo kojarzę, że taka animacja gdzieś w fabule była. Shop! Tak, tak brzmią shopy. Dodali shopy. Siema. Yo! Ej, gdzie uciekasz? <laughs> Jaki fajny. Ej, shopy mi się podobają. Słyszałem też właśnie od Tymka, że ich teraz jest tu multum. Było takie, Szymek, pamiętasz? W The Forestie, że tam shopy występowały tylko w jakichś tam lokalizacjach? No to teraz one tutaj są wszędzie. No i chyba miał rację. Ja też bardzo mi tego brakowało. Że jesteś taki wolny w tej grze, wiesz, masz jagódki, zbierasz jagódki, tak pu, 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 o, i jest, i masz. W Green Hellu cała ta mechanika gry, bo umówmy się, Green Hella naprawdę kocham całym serduszkiem, ale ma on strasznie toporną mechanikę gry, którą co prawda da się ogarnąć, ale jest ona strasznie toporna. Ty właśnie, kurde, a nawet, jak, nawet jakby coś nas zaatakowało, to przecież mamy mało życia. Stefan, weź troszeczkę takiego, no, takich tableteczek, wiesz, no odporność przed uderzeniami. No, teraz powinno być git. Poza tym, jeżeli chodzi o wodę, jest git, jeżeli chodzi o sen, jest git, jeżeli chodzi o jedzenie, również jest git. No to git. Dobra, myślę, że jesteśmy właśnie w takich klimatach, że tutaj gdzieś było obo- obozowisko właśnie z garnkiem, a nawet jak nie, to było tu gdzieś obozowisko, tak... O! Jest tu nawet coś ciekawszego niż obozowisko. Tutaj był chyba bunkier. Tak! Pierwszy odcinek. Dobra, mamy dwudziestą czwartą minutę filmu, a ja już wchodzę do kurczę jakiejś jaskini. Ło! Lekki lag, ale to pewnie przez wczytywanie. Dobra, dobra, dobra. I tu na samym dole były drzwiczki. Ja pamiętam. To też pamiętam i to nie jest fajne. Jest, są. Mogę otworzyć? Mogę. Okej, okej. Słyszałem, że fabuła troszeczkę bardziej się rozwinęła, że teraz trzeba zrobić coś, coś, że jest więcej minibossów. Spoko sprawa, naprawdę genialnie. Okej. Ile tutaj jest dobrych, fajnych rzeczy. Taki, taki dobre właśnie na, na początek. Mnóstwo żarcia, mnóstwo chińszczyzny, mnóstwo, kurczę, e, mięsnych kosteczek. Tak, jak najbardziej. O, jest ich mało i to jest też spoko, jeżeli chodzi o The Foresta. Ja teraz mogę to przycisnąć i zjeść. Niom, niom, niom. Dobre, Stefan? Nie boli? No i zajebiście. Śmieszne odkurzacze, kurcze, strzały do kuszy, której chyba nigdy nie znalazłem. Dobra, wychodźmy stąd. Stefan, było fajnie, ale tutaj nie ma ani łóżka, mm, ani garnka. Tu nic nie ma, stary. Wychodzimy stąd. Hała. Czy któryś z tych wózków odpali? No, chyba tak średnio. Akumulator. Też jakaś nowa rzecz. Kojarzę, wiecie, no. Nikt nie jest w stanie w pełni uchronić się od spoilerów, że ten akumulator, albo no jakikolwiek inny, będzie potrzebny do zrespienia... A tutaj Kelvin tak tupta się, ja pierdzielę. Będzie potrzebny do zrespienia jakiegoś mini-bossa. O, tam jest wioska.
I koło tej wioski, jeżeli to jest ta wioska, o której myślę, chyba jest obowiązowisko. Warto to sprawdzić. Ty kurde, ja przecież mam mapę. Mhm, mhm. I, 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 i nic mi to nie mówi. Tam już są kanibale. I chyba nas zauważyli.
Olbrzym idzie, olbrzym już po ciebie idzie.
Chociaż jakbym był przyczajony. O, o, o. Ty. Nigdy nie używałem e, metod skradania w tej grze. Albo robiłem to bardzo rzadko. Teraz mogą nam się przydać. Czy jest tam garnek? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Fajnie było jakby był. Tutaj widzę, że mamy mutanta. Tak wiecie, zima się zbliża, to trzeba coś jeść. Poza tym nie widzę tutaj nikogo. Weźmy liny. Liny są fajne. Mhm. Ale ja cały czas szukam garnka. Garnka, garnka, garnka tutaj nie widzę. Widzę czaszki, kurde, strzały. O. Napoje się przydadzą, skoro nie będziemy mieć garnka. To wywalaj, Stefan. <gasps> Sio! O kurde, chyba nas usłyszeli. Dobra. Nie ma garnka. To ja spadam. Kelvin już zaczął uciekać. Dobra, dobra, weźmy jeszcze jeden napój. Nie, to nie jest napój, to jest, są płatki. Dobra. Ale tubylcy tak jakoś nas atakować nie chcą, to dobrze. Wykorzystajmy tą okazję i ucieknijmy. Kurde, co to jest?
Olbrzym idzie, olbrzym już po ciebie idzie.
Ej, siema stary, co ty masz? Ła! <laughs> Szybko, Kelvin, szybko. Wyglądał, jakby miał ee, kołczan na plecach, wiecie, strzały w nim i coś, coś tego typu. Goni nas. Ja wiem, że przywódca lubił nas gonić bardzo, lu, lubił pogonić bardzo da, da, daleko. Jest git? Chyba tak. W razie czego zadowolił się Kelvinem. <gasps> Autko. Na mapie widać. Dobra, dobra, dobra. Autko jest fajne. Autkiem chyba można potrącać kanibale. Co więcej? Tutaj też jest jakiś bunkier? Słuchajcie, możecie wiedzieć, ale nie wiedzieć, ale to naprawdę jest czysty freestyle. Tutaj nic nie jest zaplanowane. Tutaj no, no tak wyszło, no. Czy to jest bunkier? Zaraz zobaczymy. Może to być cave, a to, to już nie będzie fajne. Ale z tego co widzę, to to jest... Jest to cave. Tak? Na pewno jest to cave! Robimy w tył wzrot i uciekamy. Dobra, Kelvin spoko daje tej miejscówce mocne dwa na dziesięć. Wsiadaj do naszej pięknej nowej fury. Jedziemy. To, że Kelvin potrafi tutaj wsiadać, też kojarzę właśnie z gameplayów Tymka. O kurde, ale on driftuje. Tutaj już żeśmy byli. Jedźmy ścieżką. Ścieżka na pewno nas do czegoś doprowadzi.
O! Chyba potrąciliśmy jelenia. Zniknął. No to nic. Ty, a to co to? Kolejna wioska siema, onako. Macie garnek? I macie płatki. Okej, chill, chill. Chill, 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 dobra, Stefan, uciekamy! Dobra, dobra, Kelvin, nie zrozum mnie źle, ale wracasz do domu na piechotę. Dobra, szanowne państwo, to by było na tyle. Mam nadzieję, że w jednym kawałku dotrę do, do plaży, jeżeli, nie wiem, znowu jakaś sarna mi nie wejdzie pod koła. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć! Ty, to jest łatwiejsze niż myślałem. Macie garnek?